Like, lewa, pisz komentarze, pierdolę. O, Kevin De Bruyne. Siema widzowie, dzisiaj gramy Kevin De Bruyne i dzisiaj będzie kurwa jebany. Widzowie, nie wiem, czemu na telefonie mi nie pokazuje live'a, bo wiecie, musimy zobaczyć, co tu działa, nie? Bo tu pomógł mi kolega, tak? Dzisiaj kolorowy. Gówno widać, widzowie. Ja pierdolę, co się kurwa zjebało. Jednak chyba nie działa, kurwa. Ja pierdolę. Tu, ale gol, ja pierdolę, jaki to był gol. Powtórka leci. Dobra, no to <laughs> co teraz? O, ale bieg wtedy tak pierdolną, jakiś trubin jebany to bronił, ale nie obronił jebana Ukrainka. 1-0, 12 minuta jest? DC, ja pierdolę. Widzowie. Gówno! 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 Wchodzę w Discorda, jebane, gówno mi się nie ładuje. Widzowie, ja wam przy okazji opowiem historię. Ogólnie kiedyś byłem na takiej górce wielkiej w zimę. I szłem z takim kolegą, nie? I on mi mówi tak: ej, widzisz to? Dawaj tą kulę. To była taka wielka kula śnieżna. Wciągniemy na samą górę. Uuu. A potem ją spuścimy. Więc wtedy pomyśleliśmy tak, to jest genialne. Bawiliśmy się ze 20 minut. Potem jak w końcu to wciągnęliśmy tam, zjebliśmy to na dół. I wiecie, co się wtedy stało? Kula zajebała w ścianę! Halo?
Udostępnij ekran, bo chuja widziałem. Tam kurwa klikał. Tylko OBS-a mi udostępnij.
<laughs> Czekaj, wyłączę streama.